Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Carmen Bohol. Słuchajcie, zanim pójdę, to chcę wam opowiedzieć, co się wydarzyło wczoraj. Ten wiatrek, bo wiatr, no sorry. <laughs> Muszę wodę kupić, kupić tam jeszcze parę rzeczy do, do tej mojej, mojego systemu wodnego, bo tak na krótko podłączę. Zaproponowaliście mi, w sumie to jest dobry pomysł. Rafał w sumie też wczoraj powiedział jeszcze do mnie, żebym po prostu postawił dwa jakieś zbiorniki z wodą, podłączył tą pompę na razie do tych zbiorników, po prostu wybierać wodę ze studni do tych zbiorników. Chodzi o to, żeby puścić wodę w ten system i żebym mógł pralkę uruchomić. Także tak zrobię, ale muszę kupić dwie rzeczy, zanim to zrobię. Więc jadę do Carmen, wodę kupić. Ale co się wydarzyło? O godzinie dziewiątej, dziesiątej przyszła pani z kliniki. Tutaj od nas ze wsi, powie-, znaczy zmierzyć ciśnienie Daniki, puls, jakieś tam takie pierdoły. No i miała przekazać informację, że są szczepienia. Ale tego nie zrobiła. I Danika jej się pytała o, o szczepienia dla dziecka. Danika się pytała o szczepienie, e, czy jest taka możliwość, żeby z kliniki przyszli po prostu, żeby ona nie musiała z dzieckiem tam chodzić. Ona powiedziała, że tak i że da znać kiedy, co i jak. Ale już wiedziała, to jest najlepsze, że już wiedziała, bo pani doktor jej powiedziała tego samego dnia rana, żeby rano, żeby powiedziała Danice, że ma przyjść do kliniki na szczepienie. Więc godzina gdzieś piętnasta, nie, czternasta czterdzieści pięć, przylatuje brat Daniki, znaczy szwagier, i mówi, że są szczepienia, pani doktor ją woła, że za pół godziny zamykają, że mamy tam iść. No więc my na szybko złapaliśmy dziecko i poszliśmy do tej kliniki zaszczepić. I to nie wszystko. Trzymam dziecko na rękach, pielęgniarka podchodzi ze szczepionką i tam już chce wstrzykiwać w rączkę do dziecka, a, a pani doktor podlatuje i mówi, co wy robicie, co wy robicie, to nie ta szczepionka. Ty chcieliby dziecku dać szczepionkę, bo to były takie szczepienia w, na wiosce, w barangaju. Chcieli dziecku mojemu dać szczepionkę dla osiemnastoletniego dziecka. Rozumiecie to? I w ostatniej chwili złapała je, od, zabrała <laughs> to, co one tam miały. Patrzę, bo tak mały tutaj. I wzięła sama szczepionkę, tam wyciągnęła z tych swoich takich, no, takie pojemniki, co trzymają zimno. I zrobiła tą szczepionkę. W sumie e, nie płakał chwilę, tylko ten moment ukucia. Oli zapłakał, a tak to wszystko było okej. Ale popatrzcie, przez to ich roztrzepanie, przez to, że oni tacy są, jacy są, zrobiliby jeszcze dziecku krzywdę. Już nie wiem, nie znam się, jakie to by były konsekwencje, jakby malutkie dziecko dostało taką szczepionkę, którą się daje już dorosłemu człowiekowi. Ale wydaje mi się, no, na logikę, że konsekwencje mogłyby być.
Więc tyle na dzisiaj e, <laughs> z wczorajszego dnia. A ja się zawijam. Teraz nie będę mógł nagrywać, no bo mam cztery butelki. Widzicie? Także kamerę wrzucam do torby i spotykamy się w Carmel. Pozdrawiam. Hej. Zakupy prawie zrobione, tylko do hardware store jeszcze kupić potrzebne mi rzeczy. No, młode siksy podrywają tatusia. <laughs> Mamy mój kochany sklepik. <laughs> Mario stałym klientem tu jest. So just wait, kuya, okay? Yeah, yeah. Tu w tym sklepie coś kupić to naprawdę wyzwanie, powiem wam. Sam muszę chodzić, wybierać. O, coś takiego. Bo mam taki czarny wąż. I tym będę chyba to podłączę do tych kontenerów swoich. Nie wiem, czy to zda egzamin, ale chyba tak. Zakupy zrobione, można iść. Hi. This is mine? No? A, here. Zapakowani. Jedziemy. Dobra, chwila prawdy. Tak podłączyłem z powrotem. Rura, taka czarna, zalana jest wodą. Jeszcze pompy nie zalałem, muszę pompę zalać. No i tu dałem zawór zwrotny. Nie wiem, czy powinienem, ale dałem. Zobaczymy. I jeden zbiornik, drugi. Zobaczymy, czy pociągnie woda. Jest Lin? Good. Dobra, zobaczymy, czy to działa teraz. Coś tam zasysa. Chyba. The water is going down? Good. Może będzie ok. No schodzi woda, schodzi. Idzie do zbiornika ciśnieniowego teraz. Zobaczymy. <laughs> Liniek się cieszy, że w końcu coś, coś się zaczyna dziać na tej wiosce.
You need to tell me when it's nearly empty, okay? It's okay. Later you will change here. No, no, it's okay. Okay, Lynn, paisa. Change to other. O. Jedzie z drugiego zbiornika. No, zobaczymy. Na razie działa. W końcu. <laughs> Chwilowo, tak po prostu tymczasowo muszę zrobić. Lepiej tak, to podłączę sobie pralkę zaraz i będzie wszystko gitara działać. Więc tak, słuchajcie. Wszystko działa, tylko cieknie. <laughs> W niektórych miejscach. Tutaj to jest akurat nie problem, bo to tak na sztukę było podłączone w sumie. Co mnie martwi? Pod spodem. Muszę dokręcić chyba, bo cieknie. Tam kropi coś. No i to to wiedziałem, że będzie ciec. Tu z tego plastikowego główienka. To wiedziałem, że to będzie problem z tym. To jest czujniki. To za bardzo dokręcić się za mocno bałem, żeby nie przekręcić. O i finał jest teraz, że cieknie. Muszę to naprawić. To jest jedno miejsce, w którym cieknie. W tym widzę, że kropelki się pojawiają. O. Tam pod spodem. Tu. Popatrzcie. Kropelka. E, a, a tam to w sumie też nie problem, bo to przy pralce, bo pralka już jest podłączona. Już ciśnienie jest w ogóle. O, tu teraz tak podłączyłem. To zaraz podokręcam. Śruby zabezpieczające podkręcane przy pralce. Zaraz praleczkę odpuszcz-, odpalamy. Ciśnienie takie. Czekajcie. Odsunę się trochę. Także jest. <laughs> Praleczka działać będzie zaraz. W końcu Lin nie będzie miała roboty. No. Także odpalam pralkę. Pierw podokręcam tu, gdzie cieknie, a potem odpalam. Słuchajcie, ale jestem podjarany i mokry. Zaraz podokręcam <laughs> wszystko, ale finalnie robimy test pralki. Kurczę, tyle programów, bedding, towels, powiem wam, że mega, nie, Danika?
Mhm.
Beddings. Zobaczymy, czy działa. No, press start.
Right here.
Yeah.
But where's the water?
We will see if the water is going. Yeah. And it will get water there, okay?
Okay.
The, I think the, it will warm up to forty degrees and start washing.
Kok man lagi taparaog ni ho kari doy ba? Anong mo awas ang tubig ba ari butang.
Yeah, yeah, I need to take it out now. Zapomniałem rozciągnąć wąż na dół.
Ho butang mo awas ang tubig. Ndog aro.
Lin jakaś taka niezachwycona. Lin. Happy? Ha? <laughs> W końcu działa. No dopóki pompa, pompy nie będę miał, to będziemy musieli uzupełniać wodę tutaj z baniaka. Hmm. No trudno. A jeszcze jedna rzecz, która mnie martwi, to jest to, że ten zbiornik ma czterdzieści P S I, a wodę pompuje do sześćdziesięciu. No i tam cieknąca ta woda. Nie wiem, czy to... Dokręciłem i dalej cieknie. Hmm. Tu jeszcze są jakieś... Tu chyba można jakąś aplikację podłączyć, zaraz będzie Mario się bawił. Ojej. Last washing? <laughs> Takie to życie.